Dzień dobry. Zostanie zaprezentowany Państwu proces grupy czwartej, zapytanie o charakterystykę punktu pomiarowego. Jesteśmy zalogowani w roli operatora. Z górnej belki wybieramy Procesy, zapytanie o P P, zapytanie o charakterystykę P P. Uzupełniamy formularz. Kod punktu pomiarowego, data charakterystyki. Jest to data, którą system weryfikuje, czy dany podmiot jest powiązany z punktem pomiarowym w wybranej przez nas dacie. Klikamy przycisk Prześlij. W prawym górnym rogu wyświetla się informacja o poprawnie zrealizowanym procesie. Odbieramy komunikat z belki. Dalsze działania, podgląd komunikatów, klikamy przycisk Szukaj, wybieramy odpowiedni komunikat. Uzyskanie danych z charakterystyki punktu pomiarowego umożliwia użytkownikom profesjonalnym weryfikację aktualności danych lub realizację danych nałożonych na tych użytkowników. Kliknięcie przycisku Pokaż notyfikację wyświetli nam informacje zawarte w komunikacie w bardziej przystępny sposób. Dziękuję za uwagę.